Siemaneczko, z tej strony ja, Matic, a to jest mój kolejny materiał na moim kanale. Jest to materiał z serii z The Forest, a dokładnie z poradników, w którym pokazuję wam, jak znaleźć różnorakie rzeczy. W tym materiale pokażę wam, jak znaleźć strój do nurkowania, kostium do nurkowania, jeden kij, jak to mówi. Chodzi mi o ten strój, dzięki któremu będziemy mogli pływać pod wodą i chodzić do takich miejsc, gdzie jest ukryty na przykład schemat kościoła, kusza, czy kolejka górska, bądź też wieża, a zresztą długo by o tym mówić. Słuchajcie, jeśli ktoś jest nowy na tym kanale, to zachęcam go koniecznie do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ nie ominie dzięki temu żadnych moich filmów i zależy mi, ponieważ w tym momencie jest 185 subskrypcji, może do jutra się liczba zmienić i szybko lecimy po 200, bo zależy mi, żeby 200 subskrypcji wbić. Tak, 200. Słuchajcie, jak już mówiłem, że w tym odcinku pójdziemy po strój do nurkowania, punktem, od którego dzisiaj zaczniemy naszą wielką wyprawę, w cudzysłowie tak to wziąłem, to jest ten półwysep z tym drzewem pogańskim, do którego się nasze kabanile modlą. Tutaj mamy jakieś totemy, nie wiem co to tam jest, kukły, a tam jest te wielkie drzewo, nie możemy go zniszczyć. To słuchajcie. Patrząc w stronę drzewa idziemy na prawy brzeg. Do odwrotnej strony drzewa patrząc to na lewy. Mniejsza o to, idziemy tędy. Idziemy w stronę tego lasku. Tutaj mijamy taki namiot. Musimy go minąć. Zresztą jak będziemy szli, to go z pewnością musimy zauważyć. Chyba że będziemy w lesie. I idziemy prosto, uwaga. Musimy tutaj mieć takie ów kamienie. Tak, kamienie, prosto. I słuchajcie, jesteśmy tutaj koło tych kamieni. Idziemy jeszcze tutaj do następnego kamienia. I tutaj mamy takie rumowisko czy zbiegowisko kamieni. Mniejsza o to. I tutaj mamy naszą jaskinię, do której musimy teraz wejść. Do tej jaskini nie będziemy musieli potrzebować żadnych czekanów, aparatów do oddychania. Zresztą po to idziemy, więc nie potrzebujemy tego. No i jak zejdziemy, stając na kamień, od strony kamienia, to tam nie idziemy. Tam jest też wyjście. Drugie wyjście to jest pierwsze wyjście. Słuchajcie, idziemy tam do przodu. Tutaj powinny być 2 czy 3 kabanile, dokładnie nie wiem. Możemy tutaj znaleźć skrzynki z lumpem, czyli z ubraniami oraz z alkoholem. Słuchajcie, idziemy do przodu.
Mamy tutaj taki, powiedzmy, że, znaczy takie oddzielenie od, no, gdzie są krzyże przywieszone i tym podobne. Musimy to zniszczyć i przejść tędy. I tutaj chyba powinny być kabanile. Tutaj, tak. I słuchajcie, jak je już pokonamy, tutaj mamy te skrzynki z lumpem, polecam je otworzyć. Nie ma tu innej drogi, więc nie powinniście zabłądzić. Słuchajcie, nie idziemy prosto, tylko schodzimy tutaj i w dół, na linię. Mamy tam taką linę, taką dziurę i schodzimy tu w dół. Tutaj jest kolejna lina, żebyście tutaj nie skoczyli, nie? Bo tutaj możecie się zabić, więc polecam tutaj też zejść. I schodzimy. Słuchajcie, jak już zeszliśmy, to tutaj schodząc, patrząc, mamy tutaj ślepo, bo skały są. Patrząc od strony skał, idziemy w lewo. W lewo, tak. No i słuchajcie, widzimy tutaj taką wodę oraz jakiegoś kościotrupa. No i tutaj nasz strój kochany jest. Bierzemy go, możemy sobie go wziąć. Ja sobie go już założę. Oczywiście musimy użyć butle, żeby wejść do wody, nie? To jest obowiązek nasz. No i słuchajcie, to już by chyba było na tyle. Jeśli chodzi o wychodzenie, to nie muszę nic tutaj takiego szczególnego wyjaśniać, że idziemy liną, no ale cóż no, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że mój materiał się wam spodobał. Zapraszam do jego oceniania na dole, a na razie będę się z wami żegnał. Do zobaczenia, cześć.